a nie jakiejś federacji freakfightowej. Został pobity rekord Ksaju, czyli około 200 tysięcy widzów na żywo przy jego powrocie. To mega dobra informacja,
Nie, ale ogólnie teraz Budda miał więcej nawet niż chyba Fame, bo Fame nie miał 200 tysięcy ostatnio. Już to kiedyś było tak, tam nie wiem, 9-10 miesięcy temu, że faktycznie Fame jebnął taki z 300 koła było, nie? Chyba nawet.
szczególnie dla twórców, bo pokazuje to, że w internecie z roku na rok jest po prostu coraz więcej widzów. Dużo widzów mogłoby się też zebrać wokół beefu Maty oraz Bedoesa, bo wczoraj wyszedł nowy numer Matczaka pod tytułem
Da, to mnie nie obchodzi. Albo nawet Urewa sobie obejrzymy.
A fani zastanawiają się, czy nadal współpracuje z SBM Label i czy jeden z wersów to zaczepka w kierunku Bedoesa. Budda wylosował zwycięzcę wartego 800 tysięcy BMW M3.
800 tysięcy, tak? A są już wyniki? Ile mu się udało sprzedać tych losów? Losów około miliona? A ile kosztował jeden los? Kurwa, dobra, z wami to można pogadać. Jedna osoba mówi, że 200 zł, inna 40. Ja widziałem, jak byłem na stronie, to za 19 zł.
Jeśli interesują Was ogromne zarobki influencerów, to nie zawiedziecie się, oglądając najnowszy wywiad na kanale Boxdela. Odwiedził on polską gwiazdę motoryzacji Buddę i tym samym dowiedzieliśmy się, ile zarabia i ile wydał na przygotowanie konkursu, w którym do wygrania było BMW M3 w limitowanej edycji. A wszystko zaczęło się od pokazania fragmentu kolekcji samochodów Buddy.
No to 800 tysięcy złotych. Nie ma mowy o żadnym leasingu.
Smurfik?
Smurf to jest typowa treningowa, 180-200 tysięcy złotych.
Okej, no to
Czyli za samą treningówę walisz dwie paki.
dwie paki za treningówę. Czyli tutaj mamy tak naprawdę 1 000 000 złotych brutto w samych samochodach do driftu.
Nie, to w samochodach do driftu mamy z 2 miliony złotych łącznie.
Okej, czyli jest jeszcze jeden, Nuker.
Jeszcze jest Nuke, który też 800 tysięcy złotych.
Okej.
Ostatnio informowałem Was o sukcesie ekipy WK, która pochwaliła się swoim rocznym obrotem. Liczba ta robiła wrażenie, ale okazuje się, że nie zrobiła wrażenia na Buddzie. Nie podał konkretów, ale wprost przyznał, że sam wykręca dużo, ale to dużo większy obrót, który liczy się w dziesiątkach, a nawet blisko setki milionów złotych.
Ja zauważyłem, że ostatnio w ogóle bardzo było takie nahypowane, że WK powiedziało, ile zrobiło obrotu, nie?
Tak.
Ilu jest chłopaków? 5, 6?
Robur, Saker, Ponczu i Owce.
Tak. I ja to przeanalizowałem, stary, i nie zrobiło to na mnie wrażenia, nie?
No okej.
Jakby tak inside'owo powiem, nigdy o tym nie mówię jakby głośno, ale chłopaki podali kwotę obrotu. Jak ja przeliczam kwotę obrotu dookoła Illegala, dookoła lotki, dookoła kanału, dookoła samochodów, dookoła reinwestycji i tak dalej, to też idzie w dziesiątki milionów złotych, nie? I to już jest, kurwa, stary, blisko setek milionów złotych.
Tak, wiem, o co chodzi.
Tutaj warto podkreślić, że te kilkadziesiąt milionów to nie jest kwota, jaką zarobił, tylko jaką obracał. Odjąć od tego
No właśnie, nie? Właśnie to jest takie, kurwa. Nie wiem, handluj kurwa zbożem. <laughs> To wtedy to są też <laughs> obroty duże.
trzeba podatki, koszty odcinków, zorganizowania imprez, ogólne straty i nietrafione inwestycje, a takich Budda ma za sobą wiele. Rekordowo na nietrafionej inwestycji stracił ponad dwie bańki i przyznaje, że wtedy faktycznie wahał się, czy nie pójść do Fame MMA.
Jakieś tam straty rzędu 50, 70 tysięcy, 100 tysięcy, czy nawet ukradziony plecak gdzieś tam, stary, w Los Angeles, który gdzieś tam 40 koła, nie, w sprzęcie po prostu nam ukradli.
Gotówka tak. Aha, okej.
Natomiast no stary, myślałem i w wywiadzie jednym powiedziałem, że tam było 1,2 miliona złotych.
Okej.
Finalnie spłaciłem, stary, 2,25, czyli 2 miliony 250 tysięcy złotych łącznie mnie kosztowała nieudana inwestycja.
Żeby to jakoś dobrze porównać, Budda pokazał również swoje zarobki za reklamy z YouTube. Łącznie w 2022 roku zarobił około 650 tysięcy złotych, a od początku kanału 1 120 tysięcy złotych. Czyli można powiedzieć, że musiałby prowadzić jeszcze drugi równoległy kanał z takimi samymi wyświetleniami, aby zarobić na jedną nieudaną inwestycję.
Co kurwa?
Złotych, a
Kosztowała nieudana inwestycja.
żeby to jakoś dobrze porównać, Budda pokazał również swoje zarobki za reklamy z YouTube. Łącznie w 2022 roku
W całym roku zarobił 660 tysięcy. Poczekajcie, ile on dodaje filmów? To on mało filmów dodaje? Ja myślałem, że on dodaje dużo. Budda. A na motoryzacji to wideo. Raz, dwa, trzy. Nie no kurwa, od chuja jest tych filmów. Chociaż nie. 4, 8, 12, 16, 22, 4, 2, 8, 3, 2, 3, 6, 4, 4, 4, nie no, 4, 8, 52 filmy. 52 filmy. 4, 8, 12, 16, 20. A to już jest rok. I te z Leksiem to nie zarabiały nawet, nie? To ja muszę mieć kurwa mocne stawki na YouTubie. Bo ja więcej na YouTubie zarobiłem akurat, nie? W tym 2022.
zarobił około 650 tysięcy złotych, a
A to na kilku materiałach nie miałem zarabiania. Dziwne.
od początku kanału 1 120 tysięcy złotych. Czyli można powiedzieć, że musiałby prowadzić jeszcze drugi równoległy kanał z takimi samymi wyświetleniami,
Nie, to coś ma spierdolone, nie? Coś musi mieć spierdolone ze stawkami. Nawet jak Konop pokazywał i tak dalej, to on też ma przecież dobre stawki, że jeden odcinek potrafi zarobić. A jak on wyświetleniowo stoi? Nie no tak. Nie no kurwa. A nie, to 2 lata temu. No, nie no, milion, milion. I to 50 kurwa 2 minuty. No to ten materiał to powinien mu zrobić z 40, z 50, 60 koła.
Milion, milion. Nie. 52 minuty, no to można tam najebać, nie wiem, z 30 reklam chyba, nie? Albo jest 40.
aby zarobić na jedną nieudaną inwestycję.
Nie, z 30.
Oczywiście pomijając pieniądze ze współpracy i innych form zarobku.
Nie, no może przesadzam.
Moim zdaniem kontrakty reklamowe to jest znacznie więcej niż same wyświetlenia. Ja wyświetlenia traktuję jako nawet, to jest nawet nie połowa kosztów, nie? Jak sobie kliknę w YouTube Studio i kliknę sobie za 2022 rok, no to kanał zarobił z wyświetleń 661 489 zł, nie?
Czyli średnio 70 koła na miesiąc.
Z wyświetleń, no, tak mniej więcej wychodzi.
Ta.
A jak sobie kliknę od samego początku, od kiedy założyłem kanał i wrzuciłem pierwszy film, czyli cały okres, to kanał zarobił 1 120 129 zł
Ale on reklam nie wstawia? Okej.
i 18 groszy.
Boxdel pojawił się u Buddy nie tylko po to,
A właśnie, zobaczmy. No to bym musiał się wylogować, żeby zobaczyć ilość reklam. Ale dziwnie, niskie te stawki ma Budda. Na 48 tych to materiałów, każdy po milion. Dziwne.
aby zrobić wywiad, ale i rozpromować jego loterię, gdzie do wygrania był samochód BMW M3 CS wart 800 tysięcy złotych. Wydaje się to ogromną sumą jak na konkurs organizowany przez youtubera, więc wiele osób
Kurwa, ja nie rozumiem, nie? Czasem waszych kurwa argumentacji, ale Budda na YouTubie jest krótko. Aha, to nie wiem, to jak jesteś kurwa długo, to masz lepsze stawki, tak? Czyli jak na przykład ktoś jest jeden dzień, to on zarabia mniej niż za reklamę, wyświetlenie jednej reklamy, niż ktoś jak jest 20 lat, tak? Skąd ty kurwa widzu masz takie informacje od szalonego reportera? Bo to chyba tylko coś kojarzę, że on tak pierdolił swego czasu.
może się zastanawiać, czy to się opłaca. Na to odpowiedział sam organizator i okazuje się, że całkiem sporą sumkę wydał również na marketing.
Taka loteria, jak to dobrze rozegrasz, to opłaca się też finansowo. Ja mówię otwarcie, ja to i tak zreinwestuję w film, więc tak, to wychodzi ci na plus, jeżeli dobrze to rozegrasz, bo jak popełnisz błąd, to pamiętaj, że zaryzykowałeś prawie 1 000 000 złotych. I oprócz tego druga gałąź to jest opłacanie się wizerunkowo, czyli to jest ten gość, który rozdał furę za 8 stówek.
W sam samochód zainwestowałeś około 800 tysięcy złotych, a ile zainwestowałeś w marketing około akcji?
Znaczy ogólnie przez całą akcję, gdybym miał dać wszystkie składowe, które gdzieś tam poświęciłem po to, żeby ten samochód zrobić, to myślę, że realnie 350 tysięcy złotych.
Ostatecznie konkurs dobiegł końca i BMW zostało wylosowane podczas streamu, którego popularność przebiła oczekiwania
No właśnie, zależy też jaki ma watch time, nie? Bo to jest kurwa kluczowe. Czy ci ludzie oglądają, no i ilość reklam, nie? Ilość reklam, watch time, to są najważniejsze. No i ilość wyświetleń.
Buddy. W pewnym momencie na transmisji było blisko
Jak w ostatnich latach urosły stawki? No na przestrzeni 10 lat, no to wiesz. No ale też no Przede wszystkim ta ilość reklam. No kiedyś to czy miałeś film 30 minut czy minutę, no to miałeś jedną reklamę, nie?
Blisko 230 tysięcy osób, co jest nowym rekordem
Natomiast jeśli nie daje reklam albo daje ich mało, no to to by było zrozumiałe.
Polski, jeśli chodzi o samodzielnego twórcę. Pobił nawet wielki powrót Xayoo, który śledziło 195 tysięcy widzów na Twitchu. Furtka trafiła ostatecznie do 21-letniego Aleksandra, który razem z dziewczyną nie krył szczęścia.
No, nie, nie, nie wierzę.
Ty to powiedz.
No, wygrałem tempo. Ja pierniczę.
Aleksander, kurwa, wygrałeś CS-a!
Counter Strike'a można pobrać. <laughs>
Czy ty płaczesz, stary? Bo ja się tu zaraz rozpłaczę.
Podoba mi się, że Budda pomyślał także o dużych kosztach, które trzeba ponieść, otrzymując i posiadając taki samochód. Wraz z ubezpieczonym BMW Aleksander otrzyma pakiet opon zimowych i letnich, bon paliwowy o wartości 6000 zł oraz kasę na pokrycie podatku od nagrody.
Ile? Bon paliwowy 6 tysięcy, tak?
Ponieść otrzymując i posiadając taki samochód. Wraz z ubezpieczonym BMW Aleksander otrzyma pakiet opon zimowych i letnich, bon paliwowy o wartości 6000
Samochód BMW o wartości 480 koła.
zł
Materiały z YouTube.
oraz kasę na
A, no dobra, no to trochę przyciszyłem.
pokrycie podatku od nagrody. Patrząc na popularność transmisji, zakładam, że konkurs zwrócił się i to z nawiązką. Ostatecznie
Nie no, w chuj, na pewno ciekawy jestem. Mi się wydaje, że tam kilka baniek to na luzie zarobione, jak nie kilkanaście, bo mówicie, że milion losów, ale nie chce mi się wierzyć, że kurwa, aż milion losów? Wow, to by było wow.
to biznes i mimo dużych kwot organizatorzy wychodzą na plus. Swego czasu na YouTube
Tak samo Fame bardzo dobrze wyszło na losowaniu. Jestem ciekawy, czy będą robić kolejne fame'owskie. Ale to wiecie, tak gadacie na tym czacie, czy milion, nie? Musiałbym mieć dane realne, żeby móc to obliczyć. Milion losów miała limit maszyna. Aha. 200k było na streamie, więc większość pewnie miała los. Dobra, widzę, że ten czat to jest... Ludzie kupowali po 10 tysięcy tych losów. A czemu nie po milion? I Jonathan. <laughs> Jonathan, kurwa. <laughs> Mam nadzieję, że nie masz... Nie, dobrze, ładne imię, ładne.